Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj mam dla was już statystyki kart FUT Hero World Cup. Ze względu na to, że miałem już nagrany odcinek, gdzie przygotowałem statystyki wszystkich zawodników, gdzie pokazywałem wam, jakie karty mieli, bo niektórzy z zawodników, którzy mają teraz kartę FUT Hero, mieli wcześniej karty na przykład w FIFA 14, 13, 12 albo 10. Dowiedziałem się, że Owairan na przykład zagrał tylko dla jednego zespołu, a EA wypuściło statystyki wszystkich i jakby cały film idzie do śmieci. Te ciekawostki będę wam mówił, kiedy będę właśnie opisywał te karty. Natomiast teraz przedstawię wam wszystkie karty FUT Heroes. Ważne jest też, z jakiej ligi będą te karty, żebyście widzieli, komu dadzą dodatkowe zgranie. No ale też, co najważniejsze, to ich statystyki. Włodzimierz Smolarek, powiem wam, no będzie to dobra karta. Jakby coś, to nie przecierajcie ekranu, te karty są w słabszej jakości, dlatego że chciałem dla was to nagrać jak najszybciej. Ja wiem, że zaraz EA wypuści już pewnie ładne grafiki z tymi kartami, ale nie o to chodzi. Zobaczmy na ich statystyki, no i ciekawe, czy będzie im się dobrze grało. A przed wami najwyżej oceniona i też jako pierwsza postawiona karta, czyli Rudi Vela. Tłumacz przynajmniej przetłumaczył, żeby tak go wymawiać. 91 pace'a, 90 dribbling, 94 strzałów, 87 fizyki. Najwięcej spotkań rozegrał w AS Romie i też właśnie dlatego z Serie A będzie miał kartę. W Werderze zagrał tych spotkań 5 mniej, 137, mimo że tam strzelił o wiele więcej bramek, bo 97 bramek strzelił dla Werderu Brema, natomiast dla AS Romy tylko 45, natomiast jego karta wygląda fenomenalnie. Karierę zakończył w 96 roku, więc tak jak pewnie większość z was, no nie żyliśmy już, znaczy nie oglądaliśmy wtedy piłki nożnej, <laughs> żyliśmy właśnie, ja już się urodziłem 2 lata wcześniej. Natomiast karta wygląda fenomenalnie. Pytanie, jak będą wyglądały gwiazdki sztuczek i słabszej nogi? Nie wiem, nie oglądałem tego zawodnika, więc ciężko mi to powiedzieć, ale karta wygląda fenomenalnie. No i Serie A plus flaga Niemiec, można to ciekawie połączyć. Jest przecież sporo niemieckich zawodników bardzo dobrych, no i w Serie A też mamy dobrych zawodników, więc to może być taki łącznik między Serie A a niemieckimi zawodnikami, więc bardzo fajna karta, nie mogę się doczekać, żeby nią zagrać, ale myślę, że też może będzie droga jednak. No i tego zawodnika ja jako osoba urodzona w 94 roku już kojarzę, Diego Forlan, 91 overall, bardzo dobre statystyki, 90 pace'a, 90 driblingu, 94 strzałów, do tego 8-3 podań, 80 fizyki, fenomenalny napastnik. Myślę, że Diego Forlan 4 gwiazdki sztuczek powinien mieć. Najlepszą kartą Diego Forlana była karta z Atletico Madryt, 87 overall w FIFA 11, do FIFA 14 jeszcze miał kartę w FIFA, ten shooting zawsze u niego był kosmiczny. Jest to oczywiście karta z Ligi Hiszpańskiej.
No i naprawdę trafić tego zawodnika i zagrać nim to będzie coś fenomenalnego. On miał oczywiście kartę nawet w FIFA 10, 86 overalla, no i dlatego też ta La Liga a Santander, przez to właśnie Atletico, Diego Forlan wygląda fenomenalnie, ale powiem Wam, że szczerze, już jesteśmy na początku dopiero, większość kart wygląda bardzo dobrze z tych kart FUT Heroes i niewiele jest takich, których nie będą używalne w grze. W każdym razie Diego Forlan, jestem pewny, że sporo osób nie może się doczekać gry właśnie tą kartą. No to teraz środkowy obrońca z Brazylii, który jest z Bundesligi. Ja natomiast szczerze Wam powiem, że bardziej kojarzę go z Interem. To właśnie ta jego karta z Interu gdzieś tam mi się kojarzy z początku FUTA, FUT 10, FUT 11, kiedy zaczynałem się interesować i oglądałem zagranicznego YouTube'a, to Lucio właśnie z tego Interu mi się kojarzył, ale to właśnie w Bundeslidze rozegrał najwięcej spotkań, dlatego też ta liga przy nim Bundesligi. No i proszę zobaczyć na te statystyki. 93 defensywy, 90 fizyki, 83 pace'a. Właśnie zawsze, kiedy przeglądałem te stare filmy i Lucio był takim środkowym obrońcą, który był po prostu fenomenalny i każdy chciał mieć go w składzie. Jak oglądałem te filmy, to po prostu Lucio trafiony w parce to było wow. I dlatego no ta karta, to powiem Wam, są takie statystyki, które do marca myślę, że spokojnie w każdym składzie będą się trzymały i taki Lucio to powyżej miliona to na początku wydaje mi się pewniak. No wow, po prostu świetna karta. Brazylia i Bundesliga, myślę, że też można ciekawie to połączyć. W każdym razie ja szczerze bardzo jaram się na tą kartę, nawet bardziej chyba niż na Forlana, no, na pewno niż Volera, Velera, w każdym razie Lucio. Taka karta, chcę nią zagrać. Kolejna karta oceniona na 90 overalla to Papin. Juan Pierre Papin, 85 pace'a i już tutaj trochę boli, bo jednak napastników chcemy mieć, którzy mają powyżej 90 pace'a, 85 driblingu, 94 strzałów, 77 fizyki, 74 podań. Już ta karta wygląda nieco gorzej niż te poprzednie, natomiast ten zawodnik w latach 86-92 rozegrał 215 spotkań dla Olympiku Marsylia, stąd też oczywiście Liga Francuska, Francuz w lidze francuskiej. Myślę, że te połączenia będą dobre, no i strzały na pewno u tego zawodnika będą fenomenalne. Natomiast, no, cóż mogę powiedzieć o jego karierze? Niewiele, nie miał karty w FIFA, bo karierę swoją zakończył w 98 praktycznie roku dla reprezentacji Francji, natomiast strzelił 30 bramek w 54 meczach, więc naprawdę dobry. The Acrobat, no to stawiam, że skoro The Acrobat, chociaż 85 driblingu na to nie wskazuje, no to powinien mieć jednak te 5 sztuczek, ale No, skoro taki akrobata z niego, ale 85 driblingu, to może tych sztuczek nie mieć. Nie wiem, nigdy nie widziałem filmu nawet z tym zawodnikiem. Jeżeli wy coś wiecie więcej, czy to jest zawodnik, który będzie miał 5 gwiazdek sztuczek, czy tylko właśnie takie solidne strzały, dajcie znać w komentarzu i czy ktoś w ogóle z was kojarzy tego zawodnika. No ja osobiście nie. No i mamy kartę z gangu Gullita. Właśnie na to liczyliśmy. Yaya Toure, no myślę, że wszyscy go kojarzą. Wszyscy kojarzą jego kartę z Manchesteru City. Właśnie to on stanowił takie, jeszcze przed tą erą Kante, takiego CDM-a, którego każdy chciał mieć w swoim podstawowym składzie z Premier League. 82 pace'a, 8,7 dribbling, 8,5 strzałów, 82 defensywy, 88 podań, 91 fizyki. Ze względu na te połączenia, na to jakie będzie dawał, wiadomo, że no, nacjom nie da za dużo połączeń, chyba że nie wiem, z Drogbą. Natomiast jeżeli chodzi o ligę, Premier League i ten mocny link właśnie do tych zawodników, wiadomo, ze zmienioną już tym wpływem zgrania, no to ta karta będzie fenomenalna. Dajecie mu cień, który podwyższa i pace'a, i defensywę. No i myślę, że to jest CDM, który będzie kosztował gruby hajs na początku, grube miliony i no fenomenalna karta, chociaż patrząc na statystyki, myślę, że te karty mogą nie być od początku gry. Nie wiem, czy już było informacja, kiedy one wyjdą, ale może właśnie bliżej World Cupa one wyjdą. Chociaż też była informacja, że na początku można dostać ją, więc chyba będą od początku te karty FUT Hero. Natomiast no fenomenalna karta. Czy Lucio, czy bardziej, czy Yaya Toure? Wydaje mi się, że jednak Yaya Toure. Kolejną kartą, która ma 89 overall, jest znany nam jako ikona, jako legenda JJ Okocha. No i co ciekawe, jego karta, jego statystyki to nie jest żadna karta Baby, Medium czy Prime. To jest właśnie takie połączenie między Prime a Optimus kartą Okoczy, bo na jego wersji Prime on miał 94 driblingu, czyli dokładnie tyle ile tutaj. Natomiast Pace'a miał o 2 mniej, strzałów o 2 mniej i podań dokładnie tyle samo, a na wersji Optimus już miał 90 pace'a, więc o jeden więcej, strzałów miał też o jeden więcej, podań też o dwa więcej, driblingu też, więc to jest taka karta właśnie pomiędzy Prime'em a Optimusem. Co myślę wydaje, że jest spoko opcją, żeby on był grywalny, to musi być właśnie tak, 5 gwiazdek sztuczek, to oczywiste. Skills zresztą tutaj pokazuję wam na tych kartach, które ma tam, że właśnie skillsy 5 gwiazdek to jest coś, co on będzie wykonywał, więc no zwłaszcza patrząc na ten dribbling, będzie to na pewno ciekawsza karta niż jego ikona moim zdaniem, ponieważ po pierwsze ligę A po drugie, no, zwłaszcza na początku gry, te 5 gwiazdek sztuczek, no i to, że jest to taki tak naprawdę między Prime'em a Optimusem, świetna sprawa, no i zdecydowanie będzie bardziej grywalny niż miało to miejsce w przypadku jego ikony Baby czy Mid, więc świetna robota EA w tym kierunku. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować tej karty. Czas na kącik dla fuksiarza, bo zbliża się weekend i kolejne mecze, czy to Premier League, czy to Ligi Hiszpańskiej. Ja nie mogę się doczekać, żeby zrobić dla Was kupon. Ostatnio niestety nie siadło, więc mamy jeden weekend na plus, jeden na minus, ale mam nadzieję, że teraz siądzie. Proszę, Celta Vigo Real Madryt nam się pokazuje, a ja mam dla Was nową ofertę z freebetem 25 zł, więc klikajcie w link w opisie, bo zmieniła się oferta dla graczy nowych od Kamyka. No i jeżeli wejdziecie w link w opisie, macie powyżej 18 lat, to zapraszam Was do obstawiania, bo to jest perfekcyjna oferta, no freebet 25 zł, idealnie. Patrząc na to, co dzieje się w United, to 1,53 na Liverpool to jest kurs taki. Ja wiem, że ten Liverpool też podrażniony dwoma remisami, raczej będzie chciał to wygrać, a Manchester w jakiej kondycji jest, wszyscy wiemy. No tutaj 1,53 na Liverpool wydaje się kursem fantastycznym i ja postawię, myślę, że bardzo dużo ludzi stawia na ten Liverpool, chociaż niewykluczone, że Manchester grając z lepszymi będzie grał lepiej, ale po tym, co ostatnio widziałem, to Liverpool 1,53, idealny kursik, to jest pierwszy mecz na ten weekend. Celta Vigo kontra Real Madryt, tutaj też 1,67 na Real. Też ostatnio pokazali fajny futbol, oczywiście musieli nadrabiać, przegrywali 1-0, ale dominacja pełna, więc jak najbardziej stawiamy na Real 1,67. Możemy się śmiać też z Barcelony, ostatnio no, nie poszło im, teraz z Sociedad mają na wyjeździe, natomiast wydaje mi się, że po tym pierwszym bezbramkowym remisie już w drugim meczu musi im coś siąść, musi to się strybić. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to Barcelona wygra ten mecz na wyjeździe, mimo tak dużego kursu, czyli 2,10. A na dobitkę za 1,18 dodam Bayern, więc stawiam na takie, no powiedzmy, że pewne typy. A na dokładkę dołożę Chelsea na wyjeździe 1,55. To za 25 postawię jak najbardziej do wygrania 215. To jest nasz kurs na ten weekend i to jest nasz kupon na ten weekend, czyli same top meczyki. No i teraz pewnie paru z Was pyta się, dlaczego tutaj jest Premier League, dlaczego nie jest La Liga? No ponieważ pewnie większość z Was kojarzy go z FC Barceloną. Tam zagrał zresztą najwięcej spotkań w swojej karierze, ale ze względu, że jest to FIFA 23 World Cup Heroes, to stawiam, że w tamtym okresie on musiał wtedy zagrać, dlatego ma tą kartę.
Tak czy inaczej, Mascherano na CDM-ie, stawiam, że będzie miał CDM-a na środkowego obrońcę, taką zmianę pozycji. Ma kartę 89 overall, 90 defensywy, 87 fizyki. No ten shooting nie jest na tyle dobry, ale wiadomo, że między CDM-em a środkowym obrońcą będzie można nim grać. No i wygląda solidnie. W FIFA nigdy nie był jakiś tam super bardzo mocno grany, 86 overall na przykład miała jego podstawowa karta. Natomiast no, wygląda solidnie jak na start w Premier League, to będzie fenomenalna karta, zwłaszcza na środku obrony. Myślę, że na CDM-a nie aż tak, ale na środku obrony świetnie. Dajcie znać, co sądzicie o tym i co sądzicie o tym, że nie jest on w La Lidze. No ale skoro mówimy o FC Barcelonie, to oczywiście Rafael Marquez. I tutaj jest ciekawa historia, no bo kiedy właśnie Mascherano przychodził do Barcelony, to Marquez kończył tą karierę w Barcelonie, więc ci panowie w szatni się minęli, no ale Marquez właśnie z La Ligi Santander na CDM-ie też ma kartę i jego statystyki już na tego CDM-a, no wiadomo, też nie działają tak dobrze, ale myślę, że właśnie na środku obrony, jeżeli będzie miał tą zmianę na CDM-a na CB, to tam będzie można tą kartą pograć. 184 cm wzrostu, w miarę ok, jak na środkowego obrońcę, więc myślę, że też ciekawa karta. No Meksyk, wiadomo, nie jest to narodowość, którą można jakoś fajnie łączyć, ale La Liga jak najbardziej, więc tutaj kolejna karta i kolejne fajne statystyki, co najważniejsze, grywalne. No i szczerze, to jest zawodnik, którego kompletnie nie kojarzyłem, tak? Gdzieś o poprzednich mogłem słyszeć, tak tutaj Brolin kompletnie nie, ale podobno ten zawodnik pomógł zająć trzecie miejsce Szwecji na Mistrzostwach Świata w 1994 roku. Jeżeli dobrze sprawdziłem, to tak powinno być. W każdym razie zawodnik, który najwięcej zagrał w Parmie, stąd też Serię A u niego. Serie A, a nie Serię B, nie? W każdym razie 90 pace'a, 92 dribbling, 92 strzałów, naprawdę karta wygląda fenomenalnie i cieszę się, że nawet te karty gorsze mają tak dobre statystyki. Chociaż jakbyście wpisali w Wikipedii Tomasa Brolina, no to 90 pace'a byście mu nie dali, ale za to fizykę 99 na pewno. Ricardo Carvalho, Portugalczyk, no i to jest karta 80 pace'a, 92 defensywy, 83 fizyki, środkowy obrońca, na którego zasługujemy w Premier League. Co tu dużo mówić, wiedzieliśmy już o nim wcześniej, że będzie miał kartę FUT Heroes, no i to wygląda fenomenalnie. Naprawdę, powtórzę się po raz kolejny, cieszę się, że te karty są grywalne od początku i nie mamy kart, które po prostu nie będą grywalne. Carvalho też miał karty w FIFA, więc w poprzednich FIFach kojarzymy go.
No i tutaj też 89 overall, brzmi nieźle. A przed wami Marchisio, który też mimo 88 overalla jest w gangu Gullita, ponieważ wszystkie statystyki ma powyżej 80. Swoją ostatnią kartę miał dosyć niedawno w FIFA 18, gdzie miał kartę 93, tą Futties taką fajną, kolorową. No a miał oczywiście w międzyczasie karty Totsów, miał informy, na przykład 80 overall miał w FIFA 10. Także tutaj najwyższa karta to ta właśnie Futties, tak sobie teraz sprawdzam. W FIFA 18 też miał 85 overalla i to była jego ostatnia karta w fucie, teraz 88 overalla. Piękne statystyki, Serie A, Włoch, czegoś chcieć więcej, naprawdę solidny zawodnik. No i Juventus, wszędzie Juventus. I Juventus oczywiście wraca do FIFA, więc wszystko się zgadza. Coś dla fanów Liverpoolu też się znajdzie. Dirk Kuyt tutaj 87 pace'a, jak na prawą pomoc, słabo, 86 dribbling, lepiej, strzały 90, jeszcze lepiej, 84 passing, dobrze, 84 fizyki, dobrze, 72 defensywy, jest ok. No i co tu dużo mówić, dla fanów Liverpoolu na pewno świetna karta, chociaż łącznie w lidze holenderskiej we wszystkich klubach zagrał więcej spotkań, to natomiast właśnie w Liverpoolu miał tych spotkań 208, 51 bramek strzelonych, a dla Holandii rozegrał ponad 100 spotkań, 104 spotkania w latach 2004-2014. W poprzednich FIFAch też miał oczywiście karty, może nie najlepsze, ale zawsze. No w każdym razie kolejna karta dobra z Premier League, kolejny FUT Heroes grywalny. A my mamy ciekawostkę, bo Donovan co prawda ikoną nie był, ale kartą legend już tak. Miał legendę przecież w FIFA 16 od razu po tym, jak w 15 skończył karierę. Jakby w 15 jeszcze miał karty informów nawet z MLS-u, a już w FIFA 16 i w FIFA 17 miał kartę legendy. Tam miał 86 overalla, a tutaj 88. No i oczywiście jako legenda był kartą na CF-ie, czyli środkowym napastnikiem. Tutaj na prawej pomocy i oczywiście ten MLS, ale statystyki też fenomenalne, też karta jak najbardziej grywalna. Chociaż ze względu na MLS i narodowość stawiam, że nie będzie za często grany, no bo trzeba specyficznych kart, żeby pod Donovana kogoś połączyć. Chociaż stawiam, że dla graczy, którzy są ze Stanów Zjednoczonych, jest to fenomenalna sprawa. No i Donovan będzie jako karta FUT Heroes. Pięknie to wygląda. No i w końcu karta, która wygląda nieco gorzej, ale to jest Nakata, który ma 88 overalla i też wiecie, no kurczę, Liga Włoska, ale tak te statystyki jakby nie chcieli mu za bardzo podbić i jakby dalej chcieli, żeby był memem i tą jedną z gorszych ikon, jakich możemy mieć, chociaż tutaj nie jest już ikoną, tylko kartą FUT Heroes. Tak jak JJ Okocha został zdegradowany, chociaż mam wrażenie, że dla JJ Okoczy to był upgrade, a nie downgrade. Tak tutaj dla Nakaty, no jest to takie statystyki, wiecie, powyżej 85, ale bez szału, bez wyróżnienia się. W każdym razie ma tą kartę FUT Heroes 88 overalla No chętnie oczywiście go sprawdzę, ale wydaje mi się, że też najdroższy nie będzie. Kolejna karta Harry Kewell i powiem Wam, że widzimy kartę na LF-ie, co miało nie mieć miejsca, bo mieliśmy nie mieć takich pozycji z tego, co ja kojarzę. Mieliśmy mieć lewe skrzydło i środkowych napastników. Z tego, co słyszałem na prezentacji, albo gdzieś przeczytałem, że miało nie być kart na LF i RF. Ale może się mylę? Dajcie znać, czy się mylę, czy taka poszła dziś informacja, że pozycja LF i RF miała być anulowana i to miał być środkowy napastnik. W każdym razie karta wygląda dobrze, 91 pace, 89 dribbling, 87 strzałów, 89 podań. Bardzo solidny zawodnik. No i zwłaszcza, że Liga Premier League, więc jak najbardziej chętnie tą kartą zagram, jeżeli mi się trafi, bądź nie. Wygląda po prostu solidnie, bez przedłużania. Wygląda solidnie. No i jest ekstra klasa. Kto by się spodziewał, że karta FUT Hero może mieć ekstra klasę? Mówiliśmy o Ebim Smolarku, a to Włodzimierz Smolarek znajduje się w FIFA jako FUT Heroes, ale patrzcie na te statystyki. 94 pace'a, 92 dribbling, 90 strzałów, 82 podań, 85 fizyki. Przecież on wygląda jak te najlepsze karty z tej topki, te 91 overall, to jest w ogóle fenomenalnie, jak ta karta dobrze wygląda. Bałem się, że dadzą mu coś słabego, ale kiedy były te przebitki, które niedawno wrzuciła na przykład Łączy Nas Piłka właśnie z Włodzimierzem Smolarkiem, to było to widać, tego pace'a, ten dribbling, te przejścia i liczyłem, że będzie miał dużego pace'a. Ma tego pace'a, fenomenalnie wygląda ta karta, jedynie gwiazdki mogą go zabić. Jeżeli będzie miał 3 gwiazdki sztuczek, 3 gwiazdki słabszej nogi na przykład, no to to może sprawić, że ta karta będzie słaba, ale już widzę Szczęsnego w bramce, Lewandowskiego na napadzie i obok niego Włodzimierza Smolarka. Ja się jaram, dajcie znać, czy wy też. Czy ktoś mówił coś o dużym pace'ie? 99 pace'a ma Al Owairan i powiem wam, byłem w szoku, kiedy sprawdziłem, że ten zawodnik całą swoją karierę zagrał dla jednego klubu. Nigdzie nie przeszedł, nigdzie się nie ruszył. On zagrał tylko dla jednego klubu i ma 99 pace'a, 92 dribbling, 8-6 strzałów, 8-3 pace'a. To ta karta tak naprawdę jest bardziej pod te składy egzotyczne, może nawet pod pana Krychowiaka. Natomiast no, sama ta karta gdzieś ciężko będzie ją połączyć oczywiście przez narodowość i przez ligę. Chociaż wygląda dobrze i może właśnie Smolarek, Krychowiak, Al-Owairan, Lewandowski. No, powiem wam, są opcje, są opcje. A przed nami Hiszpan Capdevila i powiem wam, że jakby pierwsze, co przychodzi mi na myśl przy tej karcie, to komentarz Szpakowskiego, który mówi Capdevila, ale nawet nie mam pojęcia z jakiego meczu, ale kojarzy mi się coś takiego, jakbym oglądał stary mecz i słyszę Szpakowskiego, który wymawia dokładnie to nazwisko. W każdym razie, jak na lewego obrońcę, karta wygląda fenomenalnie, nie ma o czym mówić. 90 pace'a, 8-2 dribbling, 8-7 defensywy, 8-2 fizyki.
Każda karta, praktycznie każda karta z FUT Heroes to karta grywalna. Będę się powtarzał, ale to jest prawda i to jest świetny lewy obrońca z Ligi Hiszpańskiej. Park Ji-sung, kolejna karta Premier League i znowu karta z gangu Gullita. Wszystkie statystyki powyżej 80, no defensywa równo na 80. Jako SPO spoko, zobaczymy, jakie będzie miał work rate, jakie będzie miał gwiazdki sztuczek i słabszej nogi. Natomiast kolejna solidna karta, 87 overalla Premier League. Myślę, że no tam Son i Park Ji-sung może być koreańskie tornado. A przed nami Govou i powiem Wam 87 overalla, ale statystyki 90 pace, 90 strzałów, 89 dribbling, 83 podań, 71 fizyki. Taka karta, fenomenalna karta. Francuz z Ligę, do tego jakiś Mbappe, wiadomo, na początku to raczej nie Mbappe, tylko jacyś słabsi zawodnicy, chociaż wiecie, zależy, kto ile faworytów wrzuci na tą grę, a później będzie ją wyzywał. Tak to ja. Tak czy inaczej zbliżamy się do końca. Govou to przedostatnia karta FUT Heroes i nadal jest grywalny, a przed nami ostatnia karta. Skoro mówiliśmy o grywalności wszystkich poprzednich kart FUT Hero, <laughs> to Crouch na końcu jest kompletnie niegrywalny. Ten 80 dribbling to i tak wydaje mi się za dużo. Na pewno wielu z Was go kojarzy. Swoją drogą, nie wiem, czy wiecie, 86 overall jako jedyna karta FUT Heroes. Bardzo niski overall, natomiast on nie miał w FIFA nigdy karty, która miała 80 overall, jego podstawowa wersja. On nawet nie miał 79, chyba 78 to było jego najlepszy overall w FIFA, dlatego też taka niska ta ocena. No i 78 pace'a, no wydaje mi się, że to jest nadal za mało, chociaż jeżeli ktoś lubi grać na główki, to te 201 cm, które ma Peter Crouch, to naprawdę sporo, no i ten taniec robota to może być to, co go wyróżni. No ale wydaje mi się, że mimo wszystko będzie to tylko karta do grania na główki. Tak czy inaczej uważam, że FUT Heroes są fenomenalnie zrobione i naprawdę będzie się nimi grało spoko i to połączenie Marvela i zawodników Heroes naprawdę dobrze im wychodzi. Wiadomo, niektórzy pisali, że trochę bajkowo i z futa robi się Fortnite, ale jeżeli tylko będzie to tak wizualnie, dla mnie fenomenalny event. Dajcie znać, czy też na plus, czy może jednak trochę na minus, bo zbyt bajkowo. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, łapka w górę, ożywiamy ten kanał. Ja streamuję na Twitchu, możliwe, że teraz, bo zaczął się presezon FIFA 23, więc zapraszam, linki wszystkie na dole i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, ja spocony idę pod prysznic. Na razie.